Siema, z tej strony Wiktor, a dzisiaj nagrywamy my, moje karty, co kupiłem właśnie w Netto. Tak. I właśnie ja już je rozpakowałem. No, już otworzyłem, ale nie martwcie się. N- Nie wiem, co jeszcze w nich jest, nie patrzyłem, nie wiem. Wiem. Tak tylko otwierałem. Otwieram, wkładam i wkładam tutaj, daję, daję. No ale nieważne. Może już pokażmy. E, no w- właśnie. Dobra. Nieważne. Pok- pokażę wam mój piękny rysunek banana z Fortnite'a, jak możecie wiedzieć. Nie wiem, czy podoba wam się on, czy nie. Jak zobaczycie... O, to jest tu drugi. Jak zobaczycie też na YouTubie taki też jeden odcinek, co ja też nagrywałem o, te, o tych kart, gdzie byłem u kuzynki, no to myśl, bo ja nie wiem, czy będzie, czy nie, bo ja to skasowałem, bo ja myślałam, bo ja wyszłem z tego YouTube'a, jak się ładowało, bo ja, bo ja myślałam, że już w domu u siebie to zrobię, ale jak zobaczycie, to no nie wiem, no. Dobra. Idźmy już do rzeczy. Pierwsza ka- karta pokazuje go. Raptor. Mam go. Nie wiem, czy on tu... Yy, nie ma. No. O, niestety. Odłóżmy już. Druga pokazuje naszego miśka ulubionego. Znaczy nie wiem, czy lub... Nie, nie wiem, czemu powiedziałem ulubionego. Kolejny jest misiek z U S A. Nie wiem, czy go lubicie, czy nie. O, jakiś typek ma sobie, ma złote fałdolce. Nie, fałdolce inaczej wyglądają. Ale to są te, jak to w grze, jak no ma. Typek się śmieje, śmieje się ze ma. <clears throat> Kolejny. U. Z wydarzenia z tego, co widzicie. Tu jest pokazane, że jak meteoryty sp- spadały na nasz świat Fortnite'owy i, stw- i stworzyły chyba wulkan wtedy? Nie wiem, bo może i tak, może ich stworzyły, nie wiem, no. Ja tylko gram od dziewiątego. I proszę bardzo. Mam go, widzicie? Tup, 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 tup. Sym. Tak wygląda. Tutaj jest... No. Będę, mogłem nagrać, ale jeszcze nie miałem, nie miałem swojego kanału. Znaczy miałem kanał od mamy, ale zrobiłem swój Hajman. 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 Dziwnie wy- strasznie. Nie wiem, czy straszne, ale trochę strasznie. I to jest... Co? Co to? A one ma zamknięte oczy. Oni są na statku jakimś? Nie wiem, no. Patrzcie, tu krz... Nie, to nie krzynia. Tutaj dziura, jakby to był statek, czy co? Nie wiem, no. Mertank. Butla. To jest taki. Nie da ci oddychać pod wodą. Ale w Fortnite w tym nowym sezonie. Ja nie gram w Fortnite, ale ja gram, ale... Ale muszę wpisać swój e-mail, bo, bo gra, bo sobie zainstalowałem, bo stworzyłem sobie online i tak fajnie było, więc gram tylko online i, i już muszę podać e-mail, bo nie grałem długo Fortnite'a. Tu widzimy, te samoloty były fajne. Nie wiem, czy dalej są. Nie, już nie ma, no. Ale może, no, może powrócą te same auta w tych nowych. Każdy leci. O, Skull Trooper. To, coś, to są stare, no właśnie. Jezu, no. Dopiero co mi się... Stary, nowy sezon, brakuje mi tego nowego. I... Znaczy, brakuje mi starego. Tup, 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 tup.
Tup, tup. Znaczy... O, tup, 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 tup. Nie znam, nie znam. Chyba znam, no nie wiem. Widziałem może. I tu jest, proszę państwa... Tu były różne pokazy, jak chcecie zobaczyć. A. Mhm. Jak Jezu, to widać mój telefon. To jest karta zła. To widać mnie i mój telefon. Możecie patrzeć na bananka, widzicie tutaj. Tutaj, ale moją głowę nie, no ja nie pokazuję. Tak? No i kolejny złoty Jezu. Czekaj, pokażę ich dwóch, bo ja tak... Tak wygląda. Wygląda ona i on. Wyglądają z tego sezonu jak była zima, bo tak nie no, wyglądam. Nie wiem, ja, ja zainstalowałem jak był dziewiąty. Pan detektyw, o Jezu, pokażę wam, no Jezu. Pan detektyw. Sleut. Twarzy nie wie, nie znamy. Pani sędziowa. Dzień dobry, tak wygląda. Ile tych kart? O, jeszcze dużo. Stara mapa. Pokażę wam trochę długo. O! Tutaj właśnie jak tutaj walczyli z tym dziewiątym, gdy był ten e, robot i ten potwór, to ten robot użył ten, wyrwał kulę i tak zrobił, nacisnął ją, żeby tą, no, żeby ją, żeby mieć moc, zejść pioruny. No dobra, brakuje mi tej starej mapy, bo no nowa teraz, ale też są. Tu się nie odbija, nie, tu złote się odbija. On to dziwnie wygląda. Znaczy, o, Wingman. Tutaj, o, pan lotniczy, lo, lo, no, ten co leciał ten. O, zapomniałem, ja przecież już widziałem te karty. Tak, bo, bo nagrywałem coś tam, gdzie byłem u kuzynki i nagrywałem te coś karty, chyba. Chyba jest ten odcinek, nie wiem.
Omega. I tu kolejny omega. Zaczekaj! Omega. A tutaj... O, Bambik. Jezu, leci sto dwanaście. Dobra, tutaj Bambik, la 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 la. Szybko, szybko. Tutaj, dobra, Bambik, gdy był ten nowy sezon, tak widzimy wszystko. Tutaj ma młotek, te wszystko. Zrobi... Możecie zrobić pauzę już. Picka. Kseu. Kilo, fajnie, dobra. Szybciej. Dobra, pan czaszka, mam, mam, mam takich dwóch omega. Tak, widzicie? Dobra. Dobra, już mało zostało, zaraz będziemy kończyć. O, zapomniałem pokazać jeszcze go. Mam go. Tak, dobra. Karbidę. Parwagę. O, zdjęcie. Kolejne zdjęcie. Wybaczcie, ale będzie mój ulubiony. O, popcorn, je! Tutaj wywalone auto, już to zauważyłem. O, pani od grafików. Pani wojowniczka widać. Pani Austr... Nie, to jest kask. Pani motoroz... Pani, co jeździ motorem. Motoryczka. No Jezu, nie umiem powiedzieć słowa. Pan tutaj, pan fu- futbolista. O, tu mam ja pokazane. Życie i te. No i to już jest koniec. I kolejny Zenit. No i to będzie na tyle. Zobaczcie moje figurki. Tak, to będzie już na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie wiem, czy taki krótki. Ile to trwa? jedenaście trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. No tak szybko leci. jedenaście trzydzieści dziewięć. No ileś tam. Więc jak wam się po- podobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i... No i to będzie na koniec. Pa!